Cześć, witajcie kochani w kolejnym filmie. Cieszę się niezmiernie, że spotykamy się po raz kolejny. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na film, w którym pokażę Wam, w jaki sposób kręcę swoje włosy, aczkolwiek dostałam bardzo dużo pytań odnośnie tego, w jaki sposób to robię, jakiego sprzętu używam, czy jest to lokówka, czy jest to prostownica, czy są to termoloki. Jeżeli lokówka, to jaka, dlatego dzisiaj chciałabym Wam przybliżyć troszeczkę ten sposób, w jaki ja układam swoje włosy. I to tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani i podoba Wam się ten efekt, jaki ja uzyskuję, to serdecznie zapraszam Was do dalszego oglądania. Na początek zacznę może od sprzętu, jaki używam. I jest to naprawdę najprostsza lokówka marki Tresemme. I specjalnie sobie przygotowałam... Hmm, i specjalnie sobie przygotowałam właśnie, co nam mówi producent na temat, na temat tej lokówki, bo ja też tutaj szczerze mówiąc nie ma żadnych napisów, a pudełko już bardzo dawno wyrzuciłam, bo kupiłam tą lokówkę bardzo, bardzo dawno już, no nie aż tak bardzo, bo to było z półtora roku temu, albo dwa lata, te, dwa lata temu chyba. Także dosyć dawno, a jak widzicie sprawdza się naprawdę fajnie. Ona ma właśnie tutaj, już jest nagrzana, także postaram się jej nie <laughs> dotykać. E, ma tutaj tą różową powłokę, ta różowa powłoka jest ceramiczna, także pięknie nam wygładza włosy, nie niszczy ich aż tak bardzo. Mamy trzy stopnie nastawiania temperatury, jeden, dwa, trzy. Także to też jest fajnie, ja zawsze ustawiam na trójkę, gdyż chcę, żeby te loki mi się w miarę szybko kręciły. I tak, wracając, nagrzewa się w sześćdziesiąt sekund, maksymalna temperatura dwieście stopni i co jest najważniejsze, to jest właśnie obwód, e, średnica albo obwód tej, tej stoż, tego stożka i on tutaj w najszerszym miejscu ma trzydzieści dwa milimetry, w najwęższym ma dziewiętnaście milimetrów. To jest właśnie bardzo ważne, gdyż jeżeli kupicie węższą lokówkę, to te loki będą bardziej skręcone, a jeżeli chcecie uzyskać taki efekt jak ja, to ja właśnie uzyskuję go przy pomocy tej średnicy, tej, tej, tego stożka. I tyle, tam jest trzy lata gwarancji i tak dalej. Ona była bardzo tania, bo ja kupiłam albo za dwadzieścia funtów, albo za dwadzieścia pięć, jak widzicie. Służy mi dość długo, także to jest ta lokówka, która robi taki wielki szał i <laughs> dostaję naprawdę bardzo dużo pytań na temat tego, czym kręcę swoje włosy. Także to jest lokówka firmy Tresemme. I to tyle, także teraz chyba już zacznę do, do, do robienia swojej fryzury i zaczynam czesać włosy oczywiście e, szczotką Tangle Teezer, rozczesuję przedziałek jak zawsze na pół, nie przyniosłam lusterka, dlatego patrzę w podgląd. Hmm. Gapa ze mnie. E, dobra, i dzisiaj użyję produktu, jest to Frizz Easy John Frieda. Jest to spray po prostu chroniący przed wysoką temperaturą i spryskam nim włosy mniej więcej od połowy. Czemu mi się to nie fokusuje? Mniej więcej od połowy długości.
On ma właśnie chronić przed wysoką temperaturą, wygładzić nam trochę te włosy. Taki, żeby efekt był właśnie cały czas, mimo atakowania przez wysokie temperatury, żeby włosy cały czas wyglądały pięknie i zdrowo. Także już mam spryskane włosy, ponownie je poczeszę. I teraz podzielę sobie włosy na partie i dzielę je mniej więcej od połowy głowy. Też zależy, czy chcę mieć dokładnie pokręcone te włosy, czy chcę tylko mieć tak lekko. Jeżeli lekko, to po prostu nie dzielę w ten sposób, tylko już wtedy całe włosy biorę mniej więcej na takie części i kręcę zazwyczaj tylko końcówki, później troszeczkę z wierzchu i też jest w miarę dobrze, jeżeli mi się śpieszy. A jeżeli chcę mieć zrobione to dokładniej, to właśnie podzielę głowę na pół. Włosy na głowie dzielę na pół. <laughs> Spinam tutaj klamrą, tutaj z tyłu też dzielę sobie na pół. Czeszę jeszcze raz. I teraz już zakładam magiczną rękawicę, która właśnie też jest dołączona do zestawu do lokówki. I nakładam ją na lewą rękę, gdyż prawą ręką będę trzymać yy, lokówkę. I zaczynam. Zaczynam od pierwszego pasma. Jest to takie dość cienkie pasmo. Lokówkę trzymam tą węższą stroną w dół i swobodnie sobie nakręcam włosy. Ta rękawica jest bardzo fajna, bo mówię, ona nas chroni. Wiadomo, nie da, nie możemy trzymać tej lokówki tak bardzo cały czas po prostu z tą rękawicą, ale jak dotkniemy przez przypadek, to właśnie nie robi nam krzywdy. O, i takiego mamy sobie loczka. On później się wyprostuje. I drugie. Naprawdę nie jest to nic skomplikowanego, bardzo proste. A efekt naprawdę jest fajny, bo on mnie też się podoba, jak na razie jest najfajniejszy. Też lubię czasami kręcić na prostownicę, ale te włosy są po kręceniu prostownicą bardziej zniszczone i takie są wysuszone, wytargane, wyciągane. I też jak, też jak yy, kręcę na to prostownicę, to widzę, ile włosów mi się po prostu wyrywa, szarpie. One nie wiem, czy pękają w pół, czy nie wiem, co się z nimi dzieje, ale jak widzicie, raz, dwa, trzy i tutaj ta pierwsza połowa już będzie gotowa. Ok, jeżeli tutaj już te wszystkie włosy mamy pokręcone, to rozpuszczam sobie tutaj górę. Często też jeszcze to dzielę na jeszcze jedną część i tutaj samą grzywkę zbieram, ale dzisiaj nie będę tego robić, gdyż jakoś nie widzę zbyt większego sensu. Z powrotem nakładam rękawiczkę. Ok. I teraz już mniej więcej widzimy, które włosy były pokręcone, a które nie. Staramy się je właśnie mniej więcej oddzielić. Przeczesujemy. Aczkolwiek też nie przeczesuję każdego pasma, gdyż nie widzę sensu. Też nie chcę rozczesywać już tych nakręconych włosów, także... I tak dookoła głowy znowu wszystko robimy.
Później jeszcze Wam pokażę, właśnie zostawiłam tutaj, widzicie, grzywkę, także grzywkę Wam pokażę jeszcze oddzielnie na samym końcu, już jak modeluję i dokręcam. Ok, na samym końcu została mi grzywka. Jak widzicie, całość jest taka, jeszcze tutaj mam takie bardzo skręcone włosy, zaraz je troszeczkę rozczeszę palcami. Ale teraz właśnie chciałabym Wam pokazać, jak kręcę grzywkę. I grzywkę w sumie kręcę w ten sam <laughs> sposób jak resztę włosów. Z tym, że może bardziej się przykładam do tego. I właśnie jak kręcicie te włosy, to starajcie się je swobodnie przepuszczać przez palce, żeby one się fajnie, fajnie mogły dostosować do tej, do, do tej lokówki. Wtedy one wtedy, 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 wtedy one są tak fajnie wy, wygładzone i tam nic im tak po prostu nie odstaje, nie sterczy. I nie są takie skręcone, tylko mają właśnie fajne, takie delikatne fale. Niech on, niech te włosy wam się okręcają wokół palca. Siup. I tak grzywka. Ok, to jest gotowe. Zawsze na końcu, jeżeli uważam na przykład tak jak tutaj mam dość dużo prostych włosów, to u samej nasady sobie wybieram pasmo i to pasmo sobie po prostu dokręcam od samej nasady. I jeżeli po prostu widzę kilka takich miejsc, to sobie dokręcam te włosy. Później jak je rozczesuję, tak fajnie mi się po całej szerokości rozkłada. Pamiętajcie, że czym cieńsze pasmo, tym krócej trzymamy te włosy, żeby ich sobie nie poprzypalać. Tego raczej byśmy nie chcieli zrobić naszym włosom. Tutaj mi się słowo. Zaraz, mam nadzieję, Wam pokażę efekt końcowy. Jak widzicie, nie jest to nic ani trudnego, ani skomplikowanego. Aczkolwiek troszeczkę praktyki wymaga, bo te, te lokówki, no trzeba się do nich przyzwyczaić. Ale później naprawdę, jak już dojdziemy do wprawy, to jest to naprawdę bardzo prosta czynność i w miarę też szybka. Ok, moje pokręcone włosy wyglądają tak. Kolejna moja czynność to właśnie przeczeszę je troszeczkę sobie palcami. Też będę chciała je odbić troszeczkę u nasady. Dlatego sobie, yy, gdzie to moja szczotka? Szczotką sobie je troszeczkę podtapiruję. Postaram się nie rozczesywać ich mimo wszystko.
Na koniec, jeżeli chcę, żeby te loki były bardziej subtelne, bardziej wygładzone, bardziej błyszczące, zawsze dodaję olejek. I w dniu dzisiejszym będzie to olejek z Garniera. E, olejek z Garniera, który nas chroni przed ciepłem, także równie dobrze się nadaje właśnie do, do kręcenia tych włosów, do kręcenia, do prostowania, a ja dzisiaj użyję go do wygładzenia. Biorę go dosłownie ociupinkę, jedną pompeczkę malutką. I na same końcówki też, żeby nie rozczesać tych włosów, nie rozczesać, nie rozprostować tych włosów, na same końcówki nakładam odrobinę tego olejku. Wtedy takie fajne, sprężyste się robią te loki. No i oczywiście do mojej stylizacji włosów, nie wiem jak wy, ale ja lakieru używam bardzo częście, bardzo często właśnie nie może zabraknąć go i teraz. Tego jeszcze troszeczkę wgniotę tego olejku, bo na rękach trochę jeszcze sporo go jest. No i oczywiście na koniec lakier. Dzisiaj będzie to Got to Be Too Sexy Big Volume Push-Up. Hmm, zobaczymy, <laughs> czy faktycznie jest taki volume push-up. Go też pryskam troszeczkę od spodu, żeby te włosy unieść. O. Mmm, jak pachnie. Fu. Tak, tyle w temacie. Także taki, taki jest cały efekt, jak widzicie. Mówię, jak mi się śpieszy, to, prost, to kręcę dosłownie tutaj tylko od dołu, kilka pasem i tutaj od góry i też się trochę roztrzepię i też naprawdę wygląda to w miarę dobrze. Także dzisiaj zrobiłam to troszeczkę dokładnie, żeby wam pokazać efekt bardziej, bardziej właśnie taki volume, bardziej tak, taką puszystą wersję. Także to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, czy wam się ten efekt właśnie podoba, czy wolicie bardziej takie, że powiem, przylizane <laughs> loki, bo takie też czasami mam na filmach. Dajcie mi znać, który efekt wam się bardziej podoba. No i mam nadzieję, że wy próbujecie tą lokówkę i wam się również dobrze sprawdzi, jak mnie. Będę bardzo wdzięczna za kciuki w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!